To nie ryba. To nie ryba. Hejka. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się znowu w tym samym miejscu na rzece co ostatnio. Dzisiaj za challenge obrałem sobie, że będę łowił szczupaki na duże gumy. Takie powyżej dwudziestu centymetrów. Do tego też przygotowałem swój toporny sprzęt. Kij od Savage'a S G cztery do stu trzydziestu gram, chociaż C W na tym kiju jest opisane, że kij wyrzuca do stu pięćdziesięciu. I Abu Garcia Toro Bestia. Piękny kołowrotek, uwielbiam go. I kilka przynęt. Kilka przynęt. Kobi szady, Pro szady, Foxy. Tu jeszcze są Strajki Pro. Zobaczymy, co się wydarzy. Nad wodą już jesteśmy parę dobrych godzin. Jeszcze nie udało nam się skusić żadnej ryby do brania, ale się nie poddajemy. To nie na tym polega, żeby się poddawać. Wędkarstwo właśnie takie jest. Czasami jest tak, że nas zaskakuje, czasami nas raduje, a czasami wracamy do domu sfrustrowani, że znowu nic nie złapaliśmy.
Ale uwielbiam spędzać czas nad wodą. Uwielbiam, jak ta rzeka płynie. Mogę sobie siąść, napić się, właśnie miałem się napić herbatki, porozkoszować się tym pięknym widokiem. Tak więc, ja dopijam herbatkę, zjem sobie jakiegoś batonika, żeby podnieść troszkę poziom cukru. Pomyślę, co z tych pięknych pudełek założyć na ten kij i biorę się dalej do akcji, dalej do rzucania. Ale mam jeden pomysł. Właśnie tego od Abu założę teraz na kij i zobaczymy, co się będzie działo. Ściągnę Storma, założę Abu. Te gumy też są piękne, nie? Te Stormy. Bardzo ładne. Puszczmy Abu, zacznijmy łowić i zobaczmy, co się działo. Guma na kiju, gotowa do akcji. Także dopijamy herbatkę, zjadamy batonika i bierzemy się do roboty. Trzymajcie kciuki. Rzut pod drugą stronę i wolne sprowadzanie przynęty w dół. Bardzo wolne. Oczekując strzał z delikatnym przyhamowaniem tej przynęty. Już widzę. Dobra. Kolejny rzut. Kolejne miejsce. Troszkę źle ta przynęta teraz, właśnie tak myślałem. Podana, widzę tam roślinność wystaje z wody. Proszę dalej na kiju, ale trzeba to zmienić chyba.
Kolejny rzut w tamtą stronę. Cóż, nie udało się. Ale takie są realia wędkarstwa. Nie zawsze te ryby biorą, nie zawsze chcą z nami współpracować i nie zawsze je będziemy wyciągać.